Yo, siema wszystkim, z tej strony Siekiera i wreszcie mi się udało poskromić amnezję. Nie wiem, co było, strasznie miałem błędy po, nie wiem, chyba 11 minutach gry. Od razu mi zwiesiła się gra i nie chciała się w ogóle odpalić. Ale jakoś mi się to udało zrobić, także ja się z tego najbardziej cieszę. Na moim YouTube, znaczy na moim kanale będzie już, wysłałem do was moje intro, jak będzie wyglądało z amnezji. To jest taka prowizorka, ale to na razie niech tak tyle będzie. Ja w tą grę tylko <laughs> grałem 11 minut. Jedynie co to patrzyłem na tę grę, o co w tej grze chodzi. Nie do końca wiem, ale mi się ta gra spodobała. I dlatego wybrałem amnezję niż Penumbrę, ale jak skończymy grę Amnezję, to zacznie się Penumbra. Tak. Dobra, to już koniec pitolenia. Stwórz. Nazwa gracza. Dobra, chyba będzie dobrze. Co mi nie chciał się wpisać? Wybierz. Nowa gra. Rozpocznij. Dobra. Ja tak sobie pomyślałem, że jak mój kanał YouTube przekroczy 500 lajków, to będę nagrywał wszystkie gry z kamerką. A teraz się zamknę. No nieźle. No to witamy cię, Danielu z Londynu. Wcielimy się dzisiaj w twoją postać, co przeżyłeś lub co przeżyjesz. I ze mną się będziesz czuł bezpiecznie. Okej. A się stary najebał.
Trudno będzie chodzić, jak we łbie szumi woda. W dzienniku J pojawi się nowe zadanie, aby ułatwiło przeglądanie. Okej. Podążaj za płynem. Okej. To płyn. To nie jest płyn. Okres. Jebany okres. Dobra. To idziemy za tym ala płynem. Jestem ciekaw, czym ta gra mnie zaskoczy. Zaskoczy. Paszczacz. Wow. Dobra. Niezły początek. A tam trzeba iść, ale... Czym się bierze? A, dobra. Trzymałem. Moje oko! Aaa! Dobra. Co to? Krzesiwo. Co? To jest chyba to, tak? Dzięki niemu można podpalić różne przedmioty. O! To się może przydać. To się chyba tak samo otwiera. Ale fajne. Hihi, hihi, hihi. Dobra. Mamy koszulę i krzesiwo. Dobra. Dobry start. Kolejne krzesiwo. I zmiotła. W końcu sprzątaczka nie umie sprzątać. Trzeba posprzątać. Zgubiłem to. Gdzie to jest? To była magia, iluzja. Dobra, lecimy dalej. <clears throat> Co tam będzie? Co tam będzie? Dobra, jest ala płyn. Kurwa, jakieś kroki już słyszę. Dobra, ale to na razie początek, to chyba nic takiego nie będzie. O. Kurwa, drugi rusek. Czysty spirytus pije. Powaleniec. Dobra. Koniec opierdzielania się. Co, krzesło mogę wziąć? A, to jedynie tak. <laughs> Gdzie jest ta gra? Nie ma. Nie ma. Mamo! O. Szafa na ziemi. Której się nie da otworzyć, a jednak się da. Nie no.
Czy ja da się zamknąć? Tak, dupa. Dobra, tam coś może być. Obraz. Dobra, będę miał się czym bronić. Jezu, myślę, że to duch. Twoja kolej dzisiaj sprzątania jest, wiesz o tym? Krzesiwo. Dobra, ja stąd spierdziałem. Dzięki. Aha, dobra, dobra. Jeszcze tutaj nie byłem. Je. Jest. Pamiętam, że stąd ciemności będzie... Krzesiwa. A, dobra, czyli nie będę mógł w ciemnościach być. A, to gitara. To będę musiał oświetlić krzesiwem, ale krzesiwo, że będę mógł podpalać, nie wiem, krzesło czy coś. A, to nie. Może to? No. Nie, dobra, nie będę tego marnował, ale dobra. Świeczki będzie można podpalać. Okej. <clears throat> Lecimy dalej. Kamuszek. Jest tu coś? Ale tu ciemno jak w dupie. A, zapomniałem, że się traci rozum, Boże. Boże, Boże, szybciej, szybciej, szybciej do światła. Stare archiwum. Archiwum X. Co nas tam spotka? O Jezu. Okej. Nowy hol. Przepraszam. Żeby nie zagracało. Jest. No. W mordę. To wiem, że to rozum, ale... O, światełko. Oj, prysznic. To jest profesjonal prysznic. Będzie trzeba się umyć. Jezu! Fu! What the fuck?
Dobra, trzeba przejrzeć półki. Nie ma. Nie ma. Dwa krzesiwa. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Dobra, to już lecimy dalej. Idziemy za tym czymś. Okres. Kubitka miała. Jest, co jest? To jest kury. U, co to? Lampa. A, latarnia, dobra. Co to? Oliwa, dzięki niej latarnia świeci. A, to chyba będzie coś takiego, że nie będzie można tak szybko marnować latarni. Podoba mi się ta gra. Nie, to Harry Potter. Nie ta. Nie ta. Nie ta. Jak ja w bibliotece. Tam byłem? Nie, tam nie byłem. Albo byłem? Tak, byłem. Tam były te robaki. Ale fajnie, bo tutaj jest sprint. Nie ta. Ale tu ciemno jest. Jak w dupie. Boże, dobra. Dobra, spokój, spokój! Spokój. Chciałem przez okno. Dupa. A nie skończyłem mojego poszukiwania. Nie ta. Co? Nie ta. Nie ta. Synek, co ty robisz? Książki szukam, nie widzisz? Ale te książki są cenne. W dupie to mam. <clears throat> Dobra. Już koniec tego. Zapali się. Szafunia. W której jest krzesiwo. O, będzie bardziej widno. To coś może być. Wszędzie tutaj coś może być. Da się to otworzyć? Nie. No ale dobra, już mi się gierka podoba.
Aha, dobra, czyli przed potworem nie można z nim walczyć. Czyli ten chyba potwór to jest chyba ten Aleksander. Ale z tego, co ja tam było napisane, to ocal nas dwóch. Uuu. Machajka. Której się otworzyć nie da? Ech! Coś otworzyłem. Huh. Tajemne wrota. Co to będzie? Główny hol. Główny hol. Pewno będzie tam wszystko obsrane. Daram dam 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 dararam. Uuu. Też my tralala. Dobra. Tutaj na razie skończymy moją przygodę lub naszą. Mam nadzieję, że będzie bardzo dużo subskrypcji. Czym więcej subskrypcji, tym lepiej. Im więcej lajków, tym dla mnie lepiej. <laughs> Mam nadzieję, że wam się ogólnie ten filmik spodobał. No i czekać na następne. Kiedy będzie następny? Jeszcze nie wiem. Następną grą, którą nagram, to jeszcze właśnie nie wiem, muszę się zastanowić. Ale dobra, no to na tyle, to koniec. To cześć, na razie, mam nadzieję, że się spodobało.